Cześć, witajcie, Asasyn08 z tej strony i witam Was w kolejnym unboxingu na moim kanale i dziś zapraszam Was na odpakowanie przesyłki od Gurgiego. Jeśli jakimś cudem nie znacie Gurgiego, to zapraszam Was do odwiedzenia jego kanału i zapoznania się z jego twórczością. Jak widzicie po tytule, dziś mam do odpakowania Gurgosusa, ale chwila, moment, Asasyn, przecież na początku roku go odpakowywałeś, o co chodzi? Moi drodzy, w tej przesyłeczce jest już finalna wersja, pierwsza generacja Gurgosusa, natomiast w tamtym unboxingu był tylko booster pack z 8 kartami. Swoją drogą, jeśli nie widzieliście tego unboxingu, to zapraszam do opisu, tam znajdziecie link do tego właśnie filmu. Natomiast jeśli chodzi o tą przesyłkę, to tak jak powiedziałem, jest to finalna wersja, pierwsza generacja, zawierająca wszystkie karty i chyba coś jeszcze dodatkowego. Także nie ma co zbędnie przedłużać. Odpakujmy i sprawdźmy, jak to wygląda. Wow, czekajcie, przybliżę sobie. Powiem Wam, że naprawdę wygląda to dość fajnie. Fajnie to jest wszystko zapakowane. 18 w jednym, Super Multicard Gurgosus. Gurgosus 18, 18 High Quality, czyli tutaj mamy, słuchajcie, 18 kart w wysokiej jakości, różne gry. Sprawdźmy, jakie gry znajdą się w pudełku. Wśród gier na kartach są m.in. Spectre Hounds, Happy, Cancer, Einstein Brain Routine, Unhero, Bowling, Jesus Light i wiele, wiele więcej. Dobra, moi drodzy, nie ma co zbędnie przedłużać. Otwórzmy sobie to pudełeczko i sprawdźmy, jak wyglądają karty. Wow, powiem Wam, że naprawdę jest tego sporo. Tutaj już nic nie ma, odkładamy to sobie na bok i zajmijmy się, słuchajcie, samymi kartami. Jeśli chodzi o karty, to jest ich no zapewne 18, więc każdą sobie przejrzymy, zobaczymy, jakie gry tutaj się znalazły. 4 w jednym Top Games, czyli tutaj mamy, słuchajcie, jakiś bootleg, jakiś remix tych różnych gier. Dalej mamy Pies vs Kot. Powiem Wam, że taką grę kojarzę gdzieś tam z gier przeglądarkowych. To oczywiście pewnie jest zupełnie coś innego. Jak najbardziej sobie to sprawdzimy. Dalej mamy Booby Savor, czy coś w podobie. 301, przed 301. Booby Savor, czy to jest od 18 lat? Nie mam pojęcia. Dalej. Jesus Light, następna gra. Tutaj mamy Fisherman Concussion, czy coś takiego. Be Smart, Einstein Brain Routine. Ta karta była w poprzednim booster packu. Clock Zegar. Okej, dobra. Czekajcie, tutaj jest napisane, to jest jakaś aplikacja, tak? Dobra. Sword is wet, czyli miecz jest mokry. Kurczę, wszystko tak dwuznacznie brzmi. Znaczy nie wszystko, akurat to brzmi strasznie dwuznacznie. Dalej. Unhero oczywiście również jest. Bowling, Rushing Balls, Everyone Hates Bartek. Bartek USA, wow! Ej, czekajcie, tą grę skądś kojarzę. Widziałem to gdzieś chyba u Bartka. Okej, bardzo fajnie, dalej. The Cancer, czyli rak. Santa Shooting Gallery, okej. Ta gra, słuchajcie, no na pewno pojawi się w ramach grudniowych gameplayów świątecznych. Dalej mamy Racial Showdown. Happy. Spectre Hounds i ta wersja jest, słuchajcie, zupełnie inna. I Cyber Remix, Cyber Marian. No proszę, mamy Cyber Mariana, Bartka USA. Bardzo fajnie. Słuchajcie, na każdej karcie z tyłu mamy instrukcję, jak zagrać w te gry. No i jak pamiętacie z poprzedniego unboxingu miał być materiał z Gurgosusa właśnie. Niestety się nie pojawił z tego względu, że no nadal nie kupiłem sobie tej kamerki internetowej, ale myślę, że w wakacje się to zmieni, no i oczywiście pojawi się materiał z tego Gurgosusa. Jeszcze pokażę Wam, jakie gry pojawiły się tutaj. Oczywiście mamy Bismarta, mamy Virgin Memories, tej karty tutaj nie było, Spectre Hounds, czyli zupełnie inna wersja, Bowling, Jesus Light, The Cancer, Rushing Balls oraz Russian Showdown, czyli niektóre karty się oczywiście powtórzyły, ale te karty, te właśnie z Gurgosusa tego finalnego są troszeczkę inne, troszeczkę się różnią, więc cóż, to chyba tyle. Słuchajcie, jeszcze informacja dla tych, którzy nie wiedzą, co to takiego jest Gurgosus. Gurgosus jest to projekt konsoli od właśnie Gurgiego. No i nazwa może Wam się kojarzyć trochę z Pegasusem i słusznie, ponieważ karty właśnie w tym Gurgosusie są powiedzmy na wygląd trochę Pegasusa, ale nie wkładamy tych kart nigdzie i tak dalej, i tak dalej. Po prostu musimy mieć kamerkę internetową, zeskanować kod z karty, no i wtedy możemy sobie zagrać. Moim zdaniem to naprawdę świetny pomysł i muszę pogratulować Gurgiemu pomysłu, bo naprawdę wygląda to całkiem nieźle. Moi drodzy, serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego unboxingu. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak Wam się podobało. Jeżeli chcielibyście sobie zakupić takiego Gurgosusa, takie karty, to zapraszam do opisu, tam znajdziecie link, gdzie możecie sobie kupić takie karty. Jeśli nie znacie Gurgiego, to zachęcam do sprawdzenia jego kanału, jego gurgorecenzji i nie tylko. No i tyle. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie, do zobaczenia w kolejnych materiałach i cześć!